Jesteśmy po debacie PTO Onkologia Wspólna Sprawa na temat raka pęcherza moczowego. Rozumiem, że przysłuchiwał się Pan debacie. Jest to też temat i obszar, w którym Pana fundacja od lat działa. Jakby mógł Pan się podzielić z nami swoją opinią, czy tematy poruszone, problemy i wyzwania, one faktycznie tak wyglądają, czy są jakieś tematy, które potrzebują szczególnego zaopiekowania i zaadresowania, tak aby było to z korzyścią przede wszystkim dla pacjentów.
Przede wszystkim bardzo się cieszę, że taka debata w domenie publicznej czy w domenie zdrowia się odbyła i cały czas jakby jest podtrzymywana. My jako środowisko pacjenckie bardzo mocno współpracujemy z Polskim Towarzystwem Onkologicznym, Polskim Towarzystwem Urologicznym, z konsultantami krajowymi, którzy się zajmują tą dziedziną i również z ekspertami, którzy uczestniczyli w tej debacie. I dzięki temu takiemu konsensusowi udało się wypracować bardzo ciekawe wnioski w tym obszarze nowotworów, który no niestety przez lata był, dekady bym powiedział, dość mocno zaniedbywany. Ja tylko przypomnę, że w 2022 roku po raz pierwszy, jako jedyny nowotwór z całej gamy nowotworów, które są, nazwijmy to, rejestrowane, rak pęcherza moczowego nie miał w ogóle programu lekowego. W 2022 dzięki Ministerstwu Zdrowia udało się taki program lekowy ustalić. Z następnym rokiem zostały wprowadzone następne leki w następnych liniach, również immunoterapię, nowoczesne leki, które były szansą i są szansą dzisiaj dla pacjentów, którzy się zmagają z tym nowotworem. Wcześniej takich opcji nie było. Były stare chemioterapie, była oczywiście część zabiegowa, która jest istotną rolą, która pełni istotną rolę w całym jakby procesie leczenia. Niemniej jednak dla pacjentów, którzy byli już z zaawansowaną chorobą, no niestety nie mieli takiej możliwości wyleczenia czy powrotu do zdrowia. Dzisiaj takie opcje są w kolejnych latach być może kolejne rejestracje też nowoczesnych immunoterapii i leków i to napawa optymizmem. Natomiast to, co udało się zrobić dzięki środowisku pacjentów, onkologów, urologów, chirurgów i też ekspertów, no to jest jakby przywrócenie trochę jakby tej roli tego nowotworu we właściwym kontekście, że ma program lekowy, ma właściwą ścieżkę. I to, co my jako środowisko tych wszystkich osób udało się nam zrobić, właśnie którzy uczestniczyli również w tej debacie Medical Pressu, Udało nam się wypracować ścieżki pacjenta, to znaczy to, co my chcemy dzisiaj zrobić, ponieważ rak pęcherza nie jest najczęstszym nowotworem, jest gdzieś tam pośrodku stawki, ale między innymi bardzo mocno dotyka szerokiego pola pacjentów, którzy czy mieli kontakt z tytoniem, czy palili papierosy, czy mieli związek gdzieś tam z przemysłem chemicznym, bo to jest najczęstsza przyczyna nowotworowa wśród takiego społeczeństwa. Chcemy, aby ta ścieżka pacjenta była bardzo mocno określona. Opracowaliśmy takie w naszym raporcie, który niedawno ogłosiliśmy, jest ono dostępne oczywiście w internecie, nawet jest też na Medical Pressie artykuł. Chcemy, żeby już od początku, czyli od lekarza rodzinnego, była taka czujność wyczulona na właśnie choroby związane z pęcherzem moczowym. Bo to oczywiście nie musi być zawsze nowotwór, może to być jakaś infekcja, jakieś zapalenie, ale niemniej jednak takie objawy jak krwiomocz, jak ból w podbrzuszu, jak właśnie krew w moczu, czy zabarwienie moczu na taki bardzo mocno intensywny czerwony kolor, może już świadczyć o tym, że coś się tam dzieje i warto to, żeby to zrobić, żeby udać się do lekarza, lekarza urologa również, aby wyeliminować ten jakby problem, który może być potem dość poważnym problemem nowotworowym, żeby wykluczyć tą chorobę i odpowiednio wdrożyć leczenie.
Dziękuję. Mam jeszcze takie pytanie, panie Szymonie, jeśli no jakby mamy tak dużo możliwości po stronie samego leczenia, jak wygląda diagnostyka, też tak praktycznie porównując na przykład Polskę do innych krajów w Europie. Czy są jakieś programy skuteczne, profilaktyczne też, programy też wczesnego wykrywania, które moglibyśmy wprowadzić w Polsce?
Niestety Polska, jeżeli chodzi o rak pęcherza moczowego, jest na samym końcu. To jest smutno to powiedzieć, ale trzeba to powiedzieć. Mamy zachorowalność, mamy na bardzo podobnym poziomie jak Europa Środkowo-Centralna, Południowa, natomiast umieralność u nas jest bardzo duża i to niestety jest wynik tego, że ta diagnostyka jest niestety dużo opóźniona. Mieliśmy do tej pory, do niedawna, problem z badaniem diagnostycznym, jakim jest na przykład cystoskopia, z uwagi na to, że nie były refundowane cystoskopie giętkie tak zwane, które są dużo bardziej przyjazne, jeżeli chodzi o takie badanie dla pacjentów. One już w tej chwili są w wyposażeniu klinik urologicznych i stosuje się tą cystoskopię giętką. Chociaż cały czas jeszcze jest tak jakby niedostateczna ta dostępność, ale i tak już jest dobrze w porównaniu z latami wstecz. To jest jakby jedna rzecz. Dwa, no mamy trochę problem z tym, że no lekarze rodzinni no nie kierują od razu do lekarza urologa, nawet po rozpoznaniu trochę jakby przyczyn czy jakby dolegliwości, które wynikają z obszaru układu moczowo-płciowego. To oczywiście powoduje opóźnienie, a diagnostyka trochę jakby sprowadza się do tego, żeby no, zapisać leki tam przeciwzapalne. Już nie chcę wymieniać nazwy, ale no, są słynne już od dekad leki, które przeciwdziałają zapaleniu i krwiomoczu i wszystkiemu, i to faktycznie te dolegliwości kiedyś ustają. No, problem tylko polega na tym, że ta czujność jest wtedy uśpiona, bo te dolegliwości w końcu kiedyś przechodzą. Natomiast no, nie mamy dostatecznego właśnie dostępu do lekarzy urologów, którzy mogliby właściwie zdiagnozować, że te polipy, które się wytwarzają w tkance pęcherza moczowego, że one się przeradzają już jakby w stan chorobowy, w stan nowotworowy. Nie zrobią tego bez właśnie tej cystoskopii. Lekarz rodzinny no, nie realizuje takich rzeczy. A też druga rzecz, no, większość nowotworów pęcherza moczowego wykrywa się niestety przy okazji na przykład badania USG, gdzie no, lekarz może też jakby zobaczyć, czy są jakieś utkania, czy jakieś, ale to są niestety już zmiany chorobowe na tyle poważne, że one już wymagają i zabiegu, i pewnych perturbacji, które z tego wynikają, bo to i też jest nietrzymanie moczu, ale też jest czasami wyłonienie pęcherza na zewnątrz, czyli wycięcie całego pęcherza, no to też jakby rodzi jakieś pewne dyskomforty i moim zdaniem mała wiedza jest na ten temat, na temat konsekwencji tego, żeby tego nowotworu nie wykryć wcześniej. Więc tu diagnostyka jest fenomenalnie jakby najważniejsza, że tak powiem, z tego wszystkiego, bo no dzisiaj mamy kilka rozwiązań, które mogą spowodować, że tego pacjenta można czy wyzdrowieć, czy przynajmniej utrzymać przy życiu. Natomiast Zawsze jest mowa o tej profilaktyce, moim zdaniem niedostateczna, dlatego ten rak pęcherza moczowego zawsze był określany mianem pęcherza zapomnianego i to nie tylko w Polsce, ale też w Europie, na świecie. My dzisiaj trochę próbujemy przywrócić jakby właściwe miejsce również, nie powiedział, że to wstydliwej choroby, no każdy ma z nas te same narządy, więc po prostu chodzi o to, że nie licytując się oczywiście na żadne porównania, czy z rakiem płuca, czy z rakiem piersi, czy z rakiem prostaty, ale też jest on istotny i chcemy, aby ta edukacja dzięki temu raportowi, też tej ścieżce pacjenta, którą określiliśmy, żeby lekarze po prostu wiedzieli, co mają robić w tej chorobie.
To zdecydowanie ta ścieżka też była poruszona u nas na debacie i tutaj się to potwierdza i z Pana wieloletniej pracy w tym obszarze. Też podczas debaty eksperci zwracali uwagę na współpracę między lekarzami różnych specjalizacji. Czy Pan z perspektywy pacjentów również dostrzega potrzebę zawiązania, można powiedzieć, czy zawęzienia tej współpracy, no tak jak i również mamy breast cancer, na przykład unit, czy lung cancer unit, czy również takie unity z perspektywy pacjenta byłyby świetnym rozwiązaniem?
Tak, i na tym właśnie nam zależało bardzo, żeby przy, nazwijmy to, jednym stole, czy jednym temacie, którym jest rak pęcherza moczowego, usiedli wszyscy uczestnicy tego całego, tej całej ścieżki. No, oczywiście oprócz pacjenta, który jest podmiotem tego całego, tej całej ścieżki, żeby tam byli lekarze i rodzinni, i POZ-u, żeby byli też lekarze urolodzy, lekarze onkolodzy, onkolodzy kliniczni, ale też radioterapeuci i to jakby nam się udało trochę i ta debata, którą pan wspomniał, to jakby to pokazuje, że przy jednym stole, nazwijmy to, mogą się usiąść wszyscy i się zgodzić z tego i też określić tak zwane ścieżki postępowania w poszczególnych obszarach, które są ważne dla całego procesu leczenia, więc ta współpraca i ta kooperacja, za granicą to się nazywa comprehensive care, jakby chcemy to nie tylko, mówiąc dalej, nie licytując się, że rak piersi czy rak płuca jest ważniejszy, ale żeby też utrzymać jakby ten standard, który też zresztą są jakby wymieniony we wszystkich standardach i europejskich, i światowych, żeby również był uruchomiony w Polsce. I teraz zabiegamy o to bardzo mocno, żeby Agencja Oceny Technologii Medycznych i Taryfikacji pochyliła się nad tą ścieżką i jakby określiła, czy wszystkie możliwości, które tam są wykazane, mogły być dostępne dla pacjenta, bo to dla końcu dla pacjenta ma być to dobro, które ma wynikać z tej naszej współpracy i tej kooperacji, ale też żeby lekarze mieli narzędzia do tego i żeby to one były w sposób właściwy wycenione, wdrożone i żeby to był wdrożony przede wszystkim standard ogólnopolski, a nie tylko w wybranych ośrodkach. Aczkolwiek na przykład Krajowa Sieć Onkologiczna przewiduje takie zjawisko, jakim jest właśnie opieka koordynowana i to budzi bardzo dobrą nadzieję na to, że to będzie wdrażane. Niemniej jednak na dzień dzisiejszy nie jest to wszechobecnie obowiązujące.
Bardzo dziękuję. Tak zastanawiam się teraz kolejne kroki, to znaczy z Pana obserwacji, jednak Pan zna świetnie też system. Jakie są w kolejności zmiany w temacie raka pęcherza moczowego, na co mogą pacjenci liczyć i kiedy te zmiany będą widoczne w rzeczywistości, tak? W leczeniu pacjenta?
Przede wszystkim weryfikacja koszyka świadczeń, to na pewno i to jest właśnie po stronie Ministerstwa Zdrowia, ale też Agencji Oceny Technologii Medycznych i Taryfikacji, aby jakby przyjrzeć jeszcze bardziej to, czy pewnie eksperci bardzo często podnoszą, że te świadczenia są bardzo nisko wycenione i to powoduje pewnie jakieś zniechęcenie do ich realizacji, ponieważ no, ośrodki czy kliniki urologiczne czy uroonkologiczne no, pewnie pewnych procedur nie wykonują z uwagi na to, że się to po prostu nie opłaca, więc na pewno z punktu widzenia takiego systemowego, no to pewnie weryfikacja koszyka świadczeń. Z punktu widzenia już samych lekarzy, na pewno większa wiedza o tym, co jest już dostępne, bo ja od kilkunastu lat też jakby doświadczam i zmagam się z tym, że nawet lekarze, którzy powinni realizować pewnego rodzaju świadczenia, na przykład w polityce lekowej, nawet nie wiedzą, że coś jest refundowane przez państwo, przez ministerstwo, przez Narodowy Fundusz Zdrowia, czyli przez Ministerstwo Zdrowia. I ta wiedza, no chcemy ją oczywiście szerzyć i upowszechniać coraz bardziej, bo czasami no, te takie stare systemy, stare doświadczenia, no niestety nie pomagają pacjentom, bo już są dużo bardziej nowoczesne świadczenia czy terapie, które są dostępne, ale one są często nierealizowane z braku wiedzy. My chcemy tą Tą wiedzę o tej ścieżce pacjenta, jak ona powinna wyglądać, chcemy upowszechniać właśnie w kontekście i lekarzy pierwszego kontaktu, i lekarzy urologów, i onkologów. Poczyniliśmy oczywiście w tym kierunku już pewne rzeczy. Byliśmy na kongresach czy urologicznych, czy onkologicznych, promowaliśmy tą wiedzę. No teraz trzeba ją po prostu wdrożyć. Kolejnym krokiem na pewno jest to, żeby to usankcjonować prawnie, bo dobra praktyka to jest dobra praktyka. Jak ktoś ją chce stosować, to ją stosuje, jak nie chce stosować, to ją nie stosuje. A my chcielibyśmy, żeby to było po prostu, żeby był to standard, taki standard europejski i jakby standard kliniczny na co dzień.
Tutaj pan poruszył też bardzo ważny temat tej właśnie standardów i dobrej praktyki, bo no kiedy, czy jest w ogóle nadzieja na tą jakość, bo nawet o tym mówił też pan profesor Drewa podczas debaty, że niestety bardzo dużo badania USG pęcherza jest robione no, z niepełnym pęcherzem, co jest błędem. No ale te świadczenia, jak i wiele innych, które nawet są błędnie wykonywane, są rozliczane. Czy pan wie może, kiedy jakieś faktycznie są nadzieje na jakieś świadczenia rozliczane na podstawie jakości, a nie samego wykonania?
Ja wierzę, że Krajowa Sieć Onkologiczna, która od kwietnia ma być wdrożona już w całym kraju, będzie regulowała te centra kompetencji i ośrodki monitorowania, jakie są, czy KOM, czyli Krajowy Ośrodek Monitorowania, i WOMY, czyli Wojewódzkie Ośrodki Monitorowania tej jakości, będą na to zwracać uwagi. I tutaj nie chodzi o to, żeby odbierać komuś prawo do wykonywania takich czy diagnostyki takiej, czy badań, tylko chodzi o to, żeby motywować do tego, żeby to było robione właściwie, we właściwym standardzie i właściwej jakości.
Bardzo dziękuję, panie Szymonie. Jeszcze na koniec pytanie, gdzie możemy znaleźć raport? Gdzie on jest dostępny online?
Raport jest na pewno dostępny na medicalpress.pl. Raport też jest oczywiście na stronie Fundacji Wygrajmy Zdrowie i innych portalach zajmujących się zdrowiem publicznym i medycznych. I cóż, no, mam nadzieję, że przede wszystkim ten raport będzie rozpowszechniony wśród lekarzy, bo pacjent nie musi mieć takiej wiedzy, jaką my posiadamy, czy jaką rozpowszechniamy. Pacjent ma być zaopiekowany i to jest dla nas najwyższym priorytetem i zaopiekowany dobrze, zgodnie z wytycznymi, ze standardami i z jakością. A to, co musimy teraz wykonać, to są sprawy legislacyjne, ale też rozpowszechnienia wśród lekarzy, urologów i onkologów, jak te standardy powinny wyglądać.